Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 19 dzień lipca. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Mateusza, rozdział 12, wersety od 1 do 8. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A on im odpowiedział: czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, jak poczuł głód on i jego towarzysze, jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom? Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy? Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych, albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Moi drodzy, ten dzisiejszy fragment Ewangelii możemy też rozważać i chyba tak trzeba byłoby w łączności z fragmentem z dnia poprzedniego, kiedy to Jezus zachęcał do tego, abyśmy przychodzili do Niego, abyśmy brali na siebie swoje jarzmo. Tutaj mamy konkretny przykład, jak faryzeusze i uczeni w piśmie nakładali na ludzi jarzmo starego prawa bez miłosierdzia, bez zrozumienia potrzeb ludzkich, jak bardzo niemiłosierni byli w stosowaniu praw starotestamentalnych, które bardzo często, no właśnie, były takim potępianiem człowieka, a nie oddawaniem czci Panu Bogu. I ten dzisiejszy fragment ukazuje nam niesamowicie bardzo pięknie miłosierne oblicze Boga. Boga, który widzi nasze potrzeby, który widzi nasze biedy, który widzi różne trudne sytuacje i zawsze z miłością i miłosierdziem na nas patrzy. I faryzeusze, tak jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, nie byli w stanie miłosiernie spojrzeć na głodnych towarzyszy Jezusa i nie byli w stanie zrozumieć, że rzeczywiście ten głód, który przeżywają, może być tak wielki, że cokolwiek chcieli po prostu zjeść.
Jezus natomiast uczy także nas, abyśmy my patrzyli na innych ludzi miłosiernie, ale także i na nas samych, bo nierzadko jest tak, że gdzieś doświadczamy Bożego miłosierdzia, natomiast trudno nam jest na siebie spojrzeć z miłością miłosierną, trudno jest nam patrzeć na innych z miłością miłosierną, a Jezus właśnie tego uczy nas w dzisiejszej Ewangelii. On jest miłosierny i On chce, abyśmy także my byli miłosierni wobec innych i wobec siebie. Prośmy o tę łaskę, abyśmy potrafili tak jak Jezus być miłosiernymi, abyśmy potrafili składać Bogu ofiarę, należną ofiarę z naszego życia, ofiarę, która jest naznaczona miłością, miłosierdziem, która jest rzeczywiście poszanowaniem godności każdego człowieka. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii i dziękuję Ci za Twoje miłosierdzie, którego dziś uczysz nas. Dziękuję Ci, Panie, za to, że zawsze miłosiernie patrzysz na nas, że zawsze z miłosierdziem pochylasz się nad nami, że zawsze z miłosierdziem przychodzisz do naszej codzienności. Jezu, chcemy uczyć się od Ciebie tej miłości miłosiernej i wobec naszych braci i sióstr, ale także wobec nas. Widzisz, że nie zawsze nam to wychodzi, ale chcemy, Jezu, uczyć się od Ciebie. Chcemy Cię naśladować. Chcemy być tak jak Ty, miłosiernymi. Jezu, daj nam tę łaskę. Niech tak się dzieje. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.